Dzień dobry moi drodzy widzowie, z tej strony Koksik i dzisiaj nagrywam odcinek z mojego serwera, czyli Koronowice, nowy serwer. Jak widzicie, tutaj normalnie porobione już. No i dzisiaj będziemy no, rozwijać ten serwer. Patrzcie, ile mam chleba, no. Na wersji jeden dziewiętnaście. Normalnie już byłem, e, byłem w, na pustyni, znalazłem fortecę, w której prawie zginąłem. No, no, jakoś tam było. I patrzcie, już udało mi się zrobić normalnie. No to jest świetne. Daj shifta. Proszę. Proszę. Normalnie możesz tutaj wkładać jakieś rzeczy. Daj się. Wchodzisz i możesz z tym płynąć. Normalnie przewożenie towarów. Będziemy mogli stworzyć sobie, skoro jesteśmy na jeden dziewiętnaście, możemy sobie stworzyć normalnie przetwórnię i będziemy dowozić, stworzymy jakieś sklepy. Gdy będzie brakować towarów w sklepie, to normalnie będziemy mogli sobie tym przewozić. No, jeden dziewiętnaście. Cudna wersja. Cudna wersja. Cudna wersja. No. Normalnie. Ty, zobaczymy, czy to płynie tak samo, tak samo szybko jak normalna łódka. Bo jeżeli tak, to jest totalne cudo. Ty, ale laguje trochę, ale... Czy to to pływa? To pływa tak samo. Czy czuję jakąś różnicę, jakieś przeciążenia? Ja nie za bardzo. No, no cudo. No. O, tutaj jest moja farma. No. Na razie to wszystko. Tam, tam będziemy kopać sobie dzisiaj. Ale to już pierw... Ja chciałbym lecieć tam, ale... Dobra, nieważne. Shift. Ja mogę, co za lagi. Nieważne. Tutaj jest moja farma, której jeszcze nie mam niestety. No. Ty, mamy w sumie. Poczekajcie, już sobie rozłożę tutaj wszystko. Chciałbym, żeby byli... A, jakby co, mam operatora i będę zmieniać na dzień, no bo ja w nocy nie chcę za bardzo pracować. Bo po prostu już ja, ja nie, nie za bardzo lubię agresję. Ja Bedwarsy robiłem tylko ze względu na to, że po prostu były w tamtym okresie popularne. No teraz już nie za bardzo. Wiecie. <laughs> <laughs> Nie no, nie, dobra. Mm, no. Stwórzmy kilof i idziemy do kopalni. I wykopiemy sobie, no, coś na pewno się uda wykopać. Jeżeli uda się wykopać. Na razie mieczów sobie nie robię, bo nie będę nic zabijać. Ja po prostu będę robić chleb. Będę się żywić chlebem. Chleb to naj... Oj, mała ta jaskinia, ale okej. Wykopmy sobie to. Tutaj bruk. Pierwszy raz taka seria. Normalnie stworzymy własną, własny serwer Koronowice. No tak jakby no, na moim kanale. Dołączę tutaj jeszcze Devil, jeżeli oczywiście się zgadamy, bo jakoś ostatnio się pokłóciliśmy. Nie na odcinku, poza odcinkiem. No ale to już chyba nie będę mówić za bardzo o naszych sprawach osobistych. No dobra. To teraz pójdźmy do lasu i wykopmy więcej. Albo wiecie co, wykopię jeszcze trochę bruk. Będziemy sobie tutaj kopać tunel. I tutaj stworzymy. Wie-, patrzcie, to się stąd zacznie i tu skończy. Tutaj będziemy to tworzyć. To, to, to zasypiemy, albo zostanie takie jeziorko i je nawet powiększymy. Żeby tak fajnie wyglądało tutaj takie jezioro. Może nawet stworzymy rzekę. Tutaj na Koronowicach. No i będzie fajnie. Normalnie będziemy to robić przez ile? To będzie coś takiego jak Wojanowice, tylko bez tych stworów głupich. W stylu tego hakera, który teraz jest tam. Ja, ja, ja to wiem tylko ze względu na to, że mi, mi ludzie o tym mówią i to jest po prostu cringe. No. Ja nawet nie znam nazwy tych trzech osób na tych Wojanowicach. Poczekajcie, piszcie w komentarzach, ile jest tam osób. Nieważne. Nawet nie piszcie, bo to jest bez sensu. Ale okej. Dobra. W komentarzach piszcie, co mam dobudować i może to dobuduję. Nawet na odcinku. Niestety, współczuję ci. Czekajcie chwilę. Kurczę, czym to zasypać? O, wełna. No, łóżko sobie jakoś załatwię. No. Dobra, teraz musimy zdobyć więcej jedzonka.
Mamy już jeden punkt ekstra. Gratka, dobrze, gratka. Chciałbym zdobyć po pierwsze więcej expa, żebyśmy... O, jajo mieliśmy! Widzieliście? Będziemy musieli... Ej, no, głupia kura. Nie lubię kur. O, dziękuję. Jajko. Będziemy mogli sobie zjeść. Ja nie mogę. Ten barwnik mi się przyda, pióro też. No. W sumie. Albo nie, mogę mieć konia. No nie wiem co. A oko. To oko się. No może się przydać. To. Przecież mam skrzynię. Nieważne. No. Udajmy, że tego tu nie było. Dobrze. Już mam trzy pióra. I normalnie jeden punkt. Okej. Piątkę, szóstkę. No nie. Wiem co, bo jest tam Enderman. Time set day. Uff. Nie zbliżaj się do mnie. O nie, ja, ja się na niego patrzę. Proszę się oddalmy. Dobra, wiesz co. Patrzcie. Patrzcie, jak to urosło. No way. Gdzie to mogą być? Jakby to sorry za te odgłosy w tle, bo no, no, gram przy otwartym oknie. No. Dlatego poczekajcie. To idzie na piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę. I piątka, szóstka. No. Muszę nam trochę tutaj schować temki. Konia sobie chcę mieć jednego. A nie, no to w sumie pierwszy. Nie, to, to diamentowa zbroja końska. Już mam takie rzeczy. No bo było w tym. No w ten furte. Kurde, jak ja zapomniałem już te nazwy. Ja gram. Poczekajcie. O, teraz mówię wam na serio. Piszcie w komentarzach. No, piszcie w komentarzach, kiedy ostatni raz grałem w Minecraft, nie licząc tego odcinka. Piszcie.
Wow, jaki on, no, nie no, niebywale skacze. Widzicie to? Niebywale skacze, no normalnie. Błagam, aby już nie było tutaj dirta. Wiecie co? Chodźmy zabić krówki. W sumie nie wiem czemu, czy chcę je zabijać. Raczej nie. Ej, ty zro zróbmy hodowlę krów. Nie da się chyba zrobić smyczy. Poczekaj, co? Co ja gadam? Pełna. Ty. Czekajcie, czekajcie. Dobra, mam już tą wełnę. No. Jeszcze tam mam. Ty. Jeszcze jedna wełna. Potrzebuję jeszcze jedną wełnę. Chodź tu. Ryby, potrzebuję ryby. No. Odblokowano receptury. Dobra, zaraz tutaj przyjdę, wrócę. Chcę się trochę przejść. <gasps> Dobra, poczekajcie, ja zaraz tutaj przyjdę. Będziemy musieli wykopać sobie normalnie żelazko. Żelazo będziemy mieli. Ty, no na początek filmu. Dobra, już jedenasta minuta. To nie jest początek. No ale wiecie, no po prostu nie wierzę. Nie wierzę. Jakby co, musiałem robić samotykę, żeby... No, żeby stworzyć farmę. A tutaj może tak być. A nie, nie może. Trudno. Nie. Nie, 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 nie. Opa. I tu było to żelazo. Ja nie mogę, ja się cieszę. O ja. Dwa! Dwa żelaza były, dobrze. To jeszcze lepiej. Ja myślałem, że skoro tak blisko. Ty, ale patrzcie. W jeden dziewiętnaście jest totalna ciemność. Tutaj nic nie widać. To jest jakieś... To jest akurat słabe. Enderman, najgorzej. Spierdziulkamy stąd. Ludzie. Szybko, szybko, szybko.
Nie obracaj się. Możesz wiedzieć, że ja istnieję. Możesz wiedzieć, że ja istnieję. O, ile węgielka. Ty, no w sumie zrobię piec. I upiekę sobie jakieś jedzenie. I przepiekę jeszcze ten... to żelazo. Ale to drewnem to zrobię. Dwa drewna to na dwie sztabki żelaza. Lecimy tam. I teraz dwa żelaza. No i hopa, czekamy. Chyba trochę przesadziłem z tym drewnem. Nie starczy. Normalnie ciężki sprzęt. Mhm, taki ciężki, że aż strach. Ciężka to jest moja myszka, ale na serio. No. Ale tutaj fajnie. A nie, ja tu byłem, ja tutaj raz zginąłem. To była moja pierwsza śmierć. No. Fuu. Fajnie by było, gdyby można było grać w piłkę. Ale w Minecrafcie. Ty, no fajnie by było. To byłaby taka piłka i nie waliłoby się jej pięs. Tylko tak, że idziesz i ona leci trochę, nie wiem, dwie kratki do przodu. Biegniesz, dobiegasz. Można się wtedy nawet kiwać. Dojść, że idziesz w tą, nie bierzesz piłki, potem bierzesz piłkę, idziesz w tą i się kiwasz. A strzela się... Strzela się waląc ręką. I podaje tak samo. To by było fajne. Albo nie, naskakuje się na piłkę, na róg piłki. Się niby naskakuje, a ona leci do przodu wtedy. Jeżeli bramkarz, nie wiem, walnie, no to znaczy, że obroni. Fajne by to było.
E, trochę mi urosło. Ale urośnijcie do dotąd. Do jeszcze jednej. Do jeszcze jednej. Tutaj rozumiecie? Tutaj do jeszcze jednej i będzie Gietes miliony. Dajcie mi za chwilę sekundkę. Zaraz do was wrócę. Po tej sekundce. A poczekajcie, tylko zmienię na time set. No i dobra. No to do widzenia na kolejnym filmie na moim kanale. Pa. Wcale nie mam chleba w dłoni. Wcale go teraz nie żlę, jak tylko popadnie. Wcale nie chcę go jeść. Okej? Ma! Nie ma mnie tu.